Robię, no to jakaś parodia jest w ogóle, to jest kabaret Olgi Lipińskiej. Już plany ma na następny rok, a nie potrafił. Ci ludzie toną, bo jedna firma musi egzekwować. No ludzie, to po co my Świętą Kazimierską tam budowali? Po co ja podatki płacę do miasta? To jest jakaś parodia. Natomiast jeżeli chodzi o Górę Markowcową, kto wymyślił, żeby całą noc była oświetlona Góra Markowcowa?
Słuchajcie, to jest stok narciarski. Ja cały czas, to jest stok narciarski, tak są stoki narciarskie.
Proszę? Jeszcze raz.
Skok.
Stok narciarski. Tak są oświetlone stoki narciarskie.
Ale co by to nie było, jak może być całą noc, proszę Państwa, gdzie wy budżet, mówicie, że macie słabiutki budżet, gdzie szkoły nie mają na zajęcia pozalekcyjne, bo brak im na energię elektryczną, a tu ta Góra Markowcowa
A mocniej, ale
Panie Darku, to ja panu odpowiem od razu, ze względu bezpieczeństwa.
oświetlona. Nie, nie, proszę pana, nie zna się pan i proszę nie mówić, że to...
nie chcą, żeby się nie zabili.
Ja pracuję w ochronie tyle lat, że nie będzie mi pan mu to, nikt mi nie będzie wciskał, że ona musi być oświetlona. Dzisiaj, proszę pana, kamery, ja obserwuję kamery dwóch osiedli i nikt mi nie powie. Można tak ustawić kamery, że w chwili, kiedy facet tam wchodzi, automatycznie jest obraz pokonany. To, co wy mówicie o sprawach bezpieczeństwa, to jest parodia. Szkoły nie mają pieniędzy. Proszę państwa, w sobotę otrzymałem telefon z Reja. Poprosiłem Arka, pojechaliśmy na Reja. No tragedia, kochani. Pan dyrektor Simu wywiesił kartkę, że winda jest zepsuta i nie wiadomo, kiedy oni ją naprawią.
Co? Dziękuję za to.
To z kim wy macie podpisane umowy? Na trzecim piętrze inwalidka na wózku nie może się poruszać. Na drugim piętrze to samo. Ludzie, no to jak wy tak robicie, to wyślijcie tam ludzi, niech te wózki wnoszą i wynoszą, bo ci ludzie są tam uziębieni. Jak można coś takiego wywiesić, że nie wiadomo kiedy windę naprawicie?
Panie Darku, informacja z wczoraj, winda jest zepsuta, czekają na części, dzisiaj prawdopodobnie przyszły części, winda będzie naprawiona.
Ja jutro tam pojadę, zobaczę.
Powiedziałem, że będzie jutro naprawiona, prawdopodobnie.
Dobrze. Natomiast Arek, zdjęcia, które porobiliśmy, wrzuć na internet, bo ja pierwszy raz słyszę, że rury ściekowe się robi w poziomie. No to jest amerykańskie. Jak ja tam pojechałem, zobaczyłem to, no to szok. Szok. Kto ten budynek w ogóle odebrał? To trzeba, ja prawdopodobnie inspekcję budowlaną zawiadomię, niech oni tam przyjadą. Drugi budynek, jeszcze niewykończony, już zielony jest. On już ma wilgoć na sobie. Był pan tam? Widział pan to? Zdjęcia Arek ma, no on jest zielony już. Natomiast wracając do Reja, dopiero żeśmy Reja rzekomo skończyli, już są chodniki zapadnięte. Pod budynkiem numer 4 normalnie chodnik jest, co to za firma jest? Te studzienki, które obiecaliście, że będą zrobione, do dzisiaj nic nie jest zrobione. Zima się skończyła, gdzie te firmy są?
Oświetlenie to jest tragedia, to jest tragedia. Wiele starszych osób niedowidzących, w dwójce to jest chyba 6 osób niedowidzących, wieczorem nie mogą wyjść, bo tam jest takie oświetlenie, ale Góra Markowcowa musi być oświetlona, bo oni wymyślili. A tam do dzisiaj nie ma z tym światłem. Zróbcie coś i nie róbcie planów do przodu.
Ale trzeba, bo przecież pieniądze.
Nie róbcie planów do przodu, jeżeli nie skończyliście, nie ma wyborów jeszcze. 7 podejmiecie decyzję, co będziecie planować. Nie planujcie do przodu. Nie planujcie. Zróbcie to, co tych ludzi poratujcie, bo jak ja to słyszałem, to mnie szlag trafiał po prostu. Kobieta mówi, że ona to nie. Nie, no bo oni podatki płacą, no. Oni podatki płacą i firma musi być. No ludzie kochani. Utrudnienie na wszystkich mieszkańców, bo firma jedna musi egzekwować. Natomiast nie podoba mi się te oświetlenie, o którym mówiłem, na bezpieczeństwa. Ma być, panowie, zrobione, bo to nie jest tak, że Góra Markowcowa pięknie oświetlona, a tutaj kierunek nasz tutaj to jest ciemno, to jest normalnie ciemno. Jak jakbym z psem chciał wyjść w stronę urzędu, to tam wszędzie ciemno jest u nas. Ja nie wiem, co to za polityka jest. Jakaś Góra Markowcowa musi być oświetlona. Więc ja do następnej Rady Miasta zwrócę się z pytaniem, ile kosztuje oświetlenie Góry Markowcowej w ciągu miesiąca.
1 maja.
Że stać nas na oświetlenie Góry Markowcowej niepotrzebnie moim zdaniem, a w szkołach brakuje pieniędzy.
Dla bezpieczeństwa.
Poza tym tutaj, co tutaj pan Sienicki, pan inżynier Sienicki mówił do tych ludzi, to ja nie rozumiem, jak wy robicie budżet, że nie macie w budżecie środków interwencyjnych.
Pamiętaj, że te kamery nie...
Bo oni się kwalifikują do środków interwencyjnych. Tam plany to wy sobie możecie robić. Jeżeli jest taka sytuacja, to walczymy o mieszkańców. A nie, bo budżet jest i budżet zamykacie. Tak, tak nie może być, absolutnie nie. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę pani Piper, to tak jak mówiłem, ja jestem oficjalnie pełnomocnikiem. Mamy prawników ze Słupska i niestety, ale w stosunku do tej pani zostało popełnione, prawdopodobnie popełnione przestępstwo. My już się boimy, jako mieszkańcy mieszkań komunalnych, czy ja wracając z pracy nie będę miał w skrzynce wypowiedzenia umowy najmu, bo za głośno chrapałem. Jak jest za takie głupoty kobietę, która uciekła od agresora, jest osobą poszkodowaną, się eksmitować chce. No to ludzie, co wy macie za prawników w ogóle w tym urzędzie? A, no mamy prawnika, bo pani skarbnik synusiowi robotę załatwiła, nie? Prawnik, który, ja nie wiem co ten człowiek, on nie wie, że jest ustawa, że osoby w wieku pani Marii są pod szczególną ochroną państwa. I to, co tutaj Sienicki nam opowiada, że on jej przygotuje mieszkanie jakieś socjalne, przygotowali, Dzielnicka przygotowała niedowidzącej kobiecie mieszkanie socjalne bez podłogi.
To jest ta kobieta, o którą walczyliśmy. Albo róbcie porządek z tym, co macie, nie róbcie planów do przodu, bo jeszcze wyborów nie było. Sienicki już wie, że Pasieczny wygra wybory? Nie, ja jestem przekonany, że Pasieczny nie wygra wyborów. Ja jestem przekonany, że nie wygra tych wyborów.
Pierwszej turze.
Także żal mam także do tej komisji, że ciągle podnosicie ręce w wyprzedaży ziemi rumskiej. Sprzedajemy deweloperom teraz po cenach bardzo niskich. Kiedy przyjdzie
Kiedy? Komu?
Komu?
kryzys w Polsce i między innymi w Rumii, to nie wiem,
Proszę dać przykład, panie Darku, komu sprzedało miasto, jakiemu deweloperowi.
Jakiej ziemi myśmy?
sprzedajecie cały czas tę ziemię.
Ale co?
Panie Darku,
Konkretnie.
Miasto deweloperom cały czas ziemię.
to się... No, proszę podać konkretny przykład.
Ale konkretnie.
Proszę pana, a gdzie są te budynki pobudowane?
Na prywatnych gruntach.
Na prywatnych gruntach.
Na jakich prywatnych gruntach?
Na
No to nie są
No tak.
prywatnych.
grunty miasta, panie Darku.
Rumia, miasto nie ma żadnych gruntów.
Proszę się przygotować najpierw do komisji, a nie takie zarzuty tutaj stawiać.
Nie mamy.
Sprzedajecie, mimo wszystko sprzedajecie, bo później deweloperzy wam
Nie.
Dowody proszę, panie Darku.
dziękują. Natomiast wracając do tej sytuacji, nie sypialni, nie noclegowni, tylko na tych krzesłach, to Komisja Profilaktyki jest zobowiązana temu stowarzyszeniu pomóc, a nie pieniądze z Komisji Profilaktyki idą na jakieś rugby.
Gdybyśmy mieli tylko te grunty, to byśmy mogli.
Brakuje pieniędzy stowarzyszeniom.
No przecież panu tłumaczyłam.
Ja nie pytam pani, do przewodniczącego mówię. Bierzecie pieniądze na rugby, nie prowadzicie żadnej profilaktyki. Żadnej profilaktyki. Pieniądze zabieracie stowarzyszeniom i sobie robicie tu cyrk. Ta władza musi odejść. Ja powiem jedno, Pasieczny musi odejść. Musi odejść pan Pasieczny. Pan Pasieczny nie ma szacunku dla ludzi. Pisze w gazetach, że on słucha ludzi, a my od 3 lat prosimy o spotkanie na Gierosa jakoś. Nie, pan Pasieczny nie ma czasu. Jeździ na wycieczki do Sejmu, ale z nami się nie chce spotkać. Robiliśmy ulicę na ten, mieliśmy wiele uwag. Zrobiliście, no zrobiliście. Dzisiaj ludzie się pytają, czy był odbiór tej ulicy. Nie wiem, co im powiedzieć, bo ja nic na ten temat nie słyszałem, czy ta ulica jest odebrana. W każdym razie na dzień dzisiejszy jest od groma poprawek. Panie Krzysztofie, proszę przyjechać i zobaczyć.
Nie jest odebrana.
Jeszcze jest pan przewodniczący Rady Miasta. Jeszcze pan jest.
I to jest słuszna uwaga.
Jeszcze pan jest, nie wiemy jak długo, ale jest pan. I dlatego zapraszamy, to jest pana Reja,
Nie, Reja nie.
Gierosa. Bardzo chętnie, ja nie miałem problemu, czy z panem Kryżą, czy z panem Marcinem. Jeden telefon przyjeżdżali, jak była sprawa. Pan jako przewodniczący Rady Miasta, zapraszam pana.
Ale panie Darku, myśmy te wszystkie uwagi przekazywali inżynierii miejskiej.
No oczywiście.
No i co inżyniera miejska robi?
Panie Darku, ja tylko mogę panu przypomnieć, jak żeśmy chodzili we dwóch
Panie Darku, miał się znaleźć urzędnik.
No, gdzie rzeczy?
po Gierosa w czasie budowy
Z panem to w czasie budowy to mało chodziłem.
Tak jest. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I teraz ja skieruję tego pana Andrzeja do pomoc sąsiadowi. Zobaczymy, czy ta firma coś pomaga ludziom, oprócz tego, że bierze dotacje.
Panie Darku, i jeszcze Michał potem do nas dołączył motocyklem po pracy.
Proszę pana, dołączył wtedy, kiedy pod ósemką zebranie lokatorzy zrobili.
Zgadza się? No.
Myli pan fakty.
Dobrze, ale słuchajcie, są pewne usterki, myśmy o tym mówili i tu pan Marcin wie o tym.
Tak. I odbioru nie ma.
Ja byłem dwa razy w inżynierii miejskiej w tej sprawie.
Pytam się, czy był odbiór Reja.
Czekamy.
Zadzwonię ci w środę, w czwartek.
Gierosa, czy był odbiór Gierosa? Co mam ludziom powiedzieć?
Słuchajcie, to samo jest na Reja, tak? Na Reja są w budynku usterki.
Bardzo mocno.
Bardzo bym prosił, żeby, nie wiem, jest zarządca, jest SIM. Od tego są burmistrzowie podlegli, czyli pan Ajda akurat dzisiaj jest przeziębiony, ale
A czy któryś z panów burmistrzów przyjechał teraz? Przyjechał któryś do mieszkańców? A! Pani Bochniak przywiozła po komisji społecznej ulotki. Nawet nie weszła do środka, zostawiła radna tego rejonu. Tak właśnie robi.
To jest kłamstwo, weszła do środka, panie Darku, niech pan takie rzeczy nie opowiada.
Ale nie rozmawiała z ludźmi, nie była u góry, nie rozmawiała.
Wczoraj rozmawiała z ludźmi, wie, że jest tam osoba niepełnosprawna, proszę.
Panie Marcinie, ja wiem, że pan ich broni, bo to
Przecież była na
Nie, nie bronię,
wszystko są od was
interwencji.
ale mówi pan
PO.
Była.
kłamstwa, bo ja do pani Marii nawet podjechałem na tej dzielnicy i mówiła, że jest osoba niepełnosprawna na samej górze.
Ja wiem, że wy bronicie się jako PO.
słuchajcie, panie Darku, no
Ja wiem cały czas.
Dzięki za komisję wspólne.
służby miejskie czy SIM, dyrekcja SIM wie o usterkach. No muszą te usterki być usunięte.
Tak.
Wczoraj
One będą usunięte. Wczoraj tutaj pan Marcin załatwił.
rozmawiałem z panem burmistrzem.
Maria była też tam.
Będzie pan, który przyjdzie, zrobi spotkanie z mieszkańcami odnośnie tych usterek
Zadzwonię ci. Sprawdzę ci, zadzwonię. W czwartek.
Ja życzyłbym sobie, ja sobie bym życzył jedno, żeby na stanowisko burmistrza do spraw inwestycji nie był jakiś kelner, kucharz, tylko inżynier budownictwa.
i powiadomi ich o wszystkim, tak?
A nie tutaj opowiada bzdury ludziom, no jak on potraktować się tych ludzi w ogóle?
Dobra, chodź.
Dziękuję bardzo za wspólną komisję.
Ten człowiek w życiu nie powinien w urzędzie pracować.
Myślę, że coś tam udało nam się zrobić przez te 5,5 roku. Dziękuję za współpracę wspólną, pracę dla miasta.
Dziękuję również.
Dziękuję za komisję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Trzeba ponowić, wiesz, no już niech nie krzyczy, ale żeby SIM, no, powiedzieć
Ale oni
Tak, tam ktoś ma przyjść, zrobić
panu burmistrzowi,
przyjdą.
zebranie z tymi mieszkańcami, bo wczoraj z Michałem rozmawiałem, tak.
Tak. Tak, tak.
no tak, żeby rozmawiał, kim zrobić spotkanie, jakie są
I on przy mnie rozmawiał z jakimś gościem, nie wiem z kim, tylko i nakazał mu zrobić spotkanie z mieszkańcami. I
A na Reja była
usterki.
poinformować, jak sytuacja
Maria.
No właśnie.
wygląda. Winda miały przyjść wczoraj albo dzisiaj części
No.
Cześć.
mieli to zrobić. No.
Oni od razu chcą wszystko naraz. No to się nie da, no to nie ma w żadnym, nawet w samym domu swoim to nie dasz rady wszystkiego ogarnąć.
To nie jest. A poza tym usterki są na iluś... Ale jeżeli są usterki na kilku windach, no to tam po kolei idą jakoś, nie wiesz.
No tak, ale
Więc ta firma owszem przyszła, no to tak jak mówi.
no,
Bo Maria mi mówiła właśnie, że
tu się stało, stryk już ma być. No tu się nie da.
nie, no jak nie ma.
Nie ma takiej.
Tak, to kluczyk, tak?
Takiej siły sprawczej.
Ja dam radę, pani Hani.
A ty jedziesz do domu, czy jeszcze nie?
Ja jestem z buta, ja sobie przejdę się.
A, no to ja też idę z tobą, żeby nie napadli.
Słuchaj, tu jest
Tak jest, bezpiecznie.
<laughs>
Słuchajcie, no wiadomo, że usterka, ale trochę się dziwię, powiem szczerze, temu nowemu budynkowi trochę się dziwię, nie?
No, że tak szybko to padło, ale wiesz, to jest na gwarancji jeszcze moim zdaniem i to tak, nie?
Trochę się dziwię, nie, że... No to...
Tak, i tak.
Słuchaj, no ja patrzę, ale faktycznie zamiast pion iść tak,
Ale szybko to pada, się popsuło tam, nie?
Tak, tak, tak.
nie? Większa rura, to on idzie, kurde, poziomo.
Tylko ja byłem wczoraj przy rozmowie i wiesz, co ten gość drugi powiedział, że problem jest w tym, że ludzie wrzucają wszystkie śmieci do kibli. I się zapycha i nie wybija.
Słuchaj,
Tu jest problem.
Ale spadek powinien być też.
u mnie wybijało babka na trzecim piętrze
Trzeba coś zrobić, poczekaj,
Bo tam jest źle rura podłączona.
Markowskiej, te duże, największe, wrzucała ten cały piasek, czy no to
Poziomo rura.
Do środka.
tam to, no i u
Rura tam.
I to z papierem to się zapcha wszystko.
mnie, ty wiesz, słuchaj, co ja, wiesz, ja miałam strach,
Jakim papierem się zapcha?
O.
ja mam deski, rozumiesz, i mówię, no jak przecież wiesz, że brudno, że śmierdzi, to jedno, ale co się stanie z nimi? I dobrze, że szybko, wiesz, ja wszystko,
No wyście byli to dobrze, no zareagowaliście i tyle.
Bo pani Maria tam ogródkami wchodziła do mieszkańców i oni o tym ją powiadomili i ona od razu do Ariela i do Michała dzwoniła.
tak, tak.
No i dobrze.
A pan Darek opowiada, że do nikogo nie weszła.
Nikt nie robi, nie. Ja byłam na partyzantów, też nie mój ten, to zadzwonili, pojechałam, Jezus,
Także dobry Michał.
Nie no.
poszłam do domu Ariela, mówię, raz mówię o tym, w ogóle torfowiska od podsuszone tak chłoną wodę, a teraz spadało.
To wybija.
Wszystko mi wytłumaczył.
Wybija.
I wiesz, nawet jak
Panie Darku, bo ja muszę już śmigać, bo nie mam czasu.
Brak zbiorników retencyjnych.
tak, nie, bo mówię, tylko przy tych starych domach, bo to są 50 lata.
Zakończenie.
No tak, bo straszno, że mogła nie.